Seria Legion Nieśmiertelnych B.V. Larsona konsekwentnie dostarcza fanom militarnego science fiction kolejnych porcji kosmicznej widowiskowości. 15. odsłona serii zatytułowana Świat Zieleni nie jest pod tym względem wyjątkiem. Larson ponownie zabiera bowiem swoich fanów w fascynującą podróż na dalsze zakątki galaktyki, gdzie zawsze wiele się dzieje, a w centrum tego wszystkiego jest James McGill. Fabuła książki opiera się na pewnych sprawdzonych i nadal mocno angażujących czytelnika schematach serii. Legion Varus otrzymuje kolejną niebezpieczną misję, która zabiera go na tajemniczą planetę. Tam, gdzie pojawia się Legion i James McGill, tam też pojawiają się przeróżne, nieprzewidziane kłopoty. Świat Zieleni to więc bardzo dobry czasoumilacz, po który zdecydowanie warto sięgnąć, będąc fanem serii i dobrego militarnego sci-fi. Pełna recenzja książki do znalezienia na blogu Popkulturowy Kociołek, na który serdecznie zapraszam.